Witam. Nazywam się Thomas Chop i jestem mafiozą. W tym filmiku chciałbym pokazać Państwu mój typowy dzień w pracy i uzmysłowić, jaki jestem skuteczny w swoim fachu. WhatsApp. Przyjedź szybko do naszego biura. Szef ma dla ciebie zadanie. Witaj Chop. Mam dla ciebie nową robotę. Musisz załatwić takiego typa, który się nazywa Ziutek Fiutek. Znasz go? Tak. Facet jest właścicielem burdelu Włochata Pipa. Znajduje się on przy ulicy Zmarszczonych Broch. Muszę przyznać, że poinformowany jesteś. Jest tylko jeden maleńki problem. Nie wiem, gdzie tego gównojada można znaleźć. A za kogo mnie szef uważa? Raz nawet znalazłem praw, dziwka za szafą w moim pokoju. Znajdę tego Alfonsika i nakopię mu do jego niedomytej dupy, dobrze powiedziane. Zanim przystąpisz do swojego zadania, idź do naszego mechanika samochodów i speca od broni po jakąś bombkę atomową. Yo Vincenzo. Elo elo dwa razy dwa to zero. Chyba sto dwadzieścia osiem i dwie trzecie, lipa z tym z matmy miałem dwuje, za to ty jesteś hu. Nie pozwalaj sobie lepiej i daj mi jakąś zabawkę. Proponuję ci ten karabin. Nim żem teściową swą rozwalił. Dzięki. Powinieneś być poetą. Racja, racja, zaraz uraczę cię minetą. Siemka Ralfi. Hej t t t t Tommy. Jąkasz się, jakbyś miał za mało ramu. Bycie memem może. Mam dla ciebie super wózek. Wybacz mi Ralfi, ale wezmę moje Audi.
S, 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 E, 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 E. Mam, mam najlepszy wóz, najszybszy w mieście. Zawsze chciałem, chciałem mieć taką bestię. Teraz się toczę powoli, to, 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 toczę się. A one gonią, go, gonią, a one gonią mnie.